To jest właśnie ten moment, który mnie przekonał do gry. Czyli, że gra mnie wrzuca w wielki świat, gdzie wszędzie mogę iść i nic nie mówi prawie. Brzmi fajnie, szczerze mówiąc. Chociaż ja wolę gry, które mają trochę rozbudowaną fabułę jednak. Ja bym poszedł, no nie tam, bo tam mnie wysyła fabuła główna jakby. A to oznacza, że tam idziemy na końcu. Podchodzić do jakichś losowych, o, kwiatek na przykład. Ale to jest fajne akurat, to nie jest krytyka. Gra nie zaznacza kwiatka w jakiś wyraźny sposób, tak jak Gothic. I to oznacza, że jak ja podejdę, to ja jakby muszę podchodzić do każdego kwiatka, żeby zobaczyć, czy mogę podnieść go. Bo gra nie zaznacza mi kwiatka, tak oczywisty sposób, że nie podświetla. No to jest fajne, ja lubię takie gry, co nie robią debila z ciebie. Ale no muszę podchodzić do każdego kwiatka. Słuchajcie, tutaj mamy szynszyla, albo wiewióra. Okej, dostałem 6 tych takich u dołu. Nie wiem jeszcze, jak to się nazywa, nie pamiętam. W prawym dolnym rogu. Kości bestii. Jaka to bestia? Jak to jest szynszyla? W drugą stronę też jest masę tego terenu. Przytłaczające, ale zajebiste. Tak szczerze, uczucie. Przytłaczające, bo w cholerę nie wiem, co robić jako pierwsze, ale jednocześnie zajebiste. Jest wrogi. Jakieś lokowanie w animacji? O! Łatwizna. Chyba. Jednak nie. To u dołu co miałem. Widzicie? Jakby to u dołu to mam 0 teraz. Śmierć się traci, ale no to nie jest głupie, ale frustrująca mechanika. Dobra, odzyskałem. Gra mi powiedziała 10 sekund temu, ale ja jestem taki kochany, że ja na czat patrzę. To wygląda jak wrogi latacz. Znaczy z altem próbuję skakać jak w Gothicu. No to ten nietoperzy potwór wygląda jak wrogi. Myślałem, że on nie jest na hita, ale on jest na hita. Ej, o co chodzi z tym narzekaniem, że gram magiem? O co chodzi? Że jakby... Że na początek jest prosto, bo z ręcza bije, czy o co chodzi? Bo ja wybieram po prostu postać, która mi się podoba. Ale kurczę, ja nie mam jakby mapy, nie? Czyli to nie jest tak, że ja coś tu odsłaniam. Ja mam tu biegać i zabijać nietoperze? Nie tak jakoś dużo chyba, żebym ja cały czas zabijał. Czy ja, a w ogóle, dobra, inaczej. Jak ja je zabiję, to one się odrodzą, czy nie? Czy jak ja je zabiję, to mam spokój z nimi? Bo one mi dają jakieś tam łaskę, czy jak to się nazywa, to u dołu, te runy. Bo jak one się mają odrodzić, to ja po prostu omijam je i no najwyżej później je pofarmię kiedyś tam. Nie chce mi się tak szczerze walczyć z tym samym mobem 20 razy, bo jest ich 20 tu w okolicy. Pamiętam, że jak w Misfits byliśmy, w tym składzie takim prawie że polskim, to wtedy Elden Ring wyszedł. To był 2022 początek gdzieś, pierwsza połowa 2022. Wtedy Elden Ring wyszedł i tylko dlatego wiem, kiedy to wyszło, bo się kurwa nie dało screamować, bo nasz top laner, Irrelevant, wolał grać w Elden Ringa niż w Lola. I po prostu nie trenował. I cały czas tylko czekał na moment, aż mu pozwolimy grać w Elden Ringa. I siadał o 21 i no, trzeba było mu mówić, żeby kończył, żeby poszedł spać w ogóle, potem na screamy było trzeba dobudzić. I grał w Elden Ringa i no były problemy po prostu przez to. Nie chciało mi się grać w Lola, bo lepsza gierka Elden. Widzę tutaj, że jest jakiś, nie wiem, czy to jest przeciwnik właśnie, bo oni, ten rycerz na przykład, on mnie zagrował, bardzo późno mnie zagrował. Bardzo, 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 bardzo późno mnie zagrował.
Jak klikam Q, to go nie namierzam. To on chyba nie jest wrogi. Ej, a on mi daje tak jakby jakąś misję. On nie dał jakby misji, on tylko podpowiedział coś. A czy ja mam jakiś dziennik zadań w tej grze? Tak jakby mam jakieś... To nie jest dziennik zadań. Jakby tu nie ma żadnego dziennika zadań, po prostu muszę zapamiętać jakby to, co ktoś mi powie. Ale chyba nie ma sensu biegać i zabijać te takie moby, które nie są bossami i zbierać kwiatuszki. Bo lepiej wybrać jakiś konkretny cel. Może zrobię tak, może się wrócę tam, wybiorę jakiś, na przykład patrzcie, wybiorę sobie o to, nie? Taki budynek przed tym. Tu jest jakiś budynek przede mną i tam po prostu pójdę, omijając tego chłopa koniu. Tak można zrobić, nie? Że po prostu pójdę w jakieś miejsce, które wygląda, jakby tam miało coś być, a nie, że po prostu losowo chodzę. Tak zrobimy. Bo jeżeli gra jest nagrodzona jako gra roku i ktoś tam pisał, że jest wspaniała i wielmożna, i jednocześnie nie ma mapy na początku, i jednocześnie nie ma quest logu, i jednocześnie nie daje dużo podpowiedzi, to ona musi mieć tak zbudowaną mapę, żeby mapa podpowiedziała, gdzie iść. Czyli musi mieć sens jakiś, tak? Czyli zakładam, że jak coś wygląda, jakby tam miało być coś, to tam coś będzie. Ja już na zawsze zapamiętam moment, kiedy ta gra wyszła. Że początek 2022. Mieliśmy zasadę, że gramy solo queue do 20 chyba drugiej albo 21. Chłop tylko czekał i punktualnie 21, 22 odpalał Elden Ringa i trzeba było go ściągać, żeby poszedł spać. Żeby nie było tak, że nie może wstać na kolejne screamy potem. Wątroba bestii. A czemu tutaj te zwierzątka są jakby nazywane bestią? Tam wcześniej też coś bestii. To jest taki kopiuj wklej itemek. Ja zabiłem jakieś wiewiórki i tam też się nazywało bestii. I teraz też się nazywa bestii. To brzmi, jakby to był kopiuj wklej itemek jakby. <laughs> Tak, bezwartościowy item. Podoba mi się ten komentarz. No ja bym poszedł tutaj, nie? Wybrałem sobie, że idę tu, ewentualnie tu, do miejsc, w których wygląda, jakby coś miało być. I tak powinno się poruszać po tej mapie według mnie. Klikam Q, to nie zaznacza. To jest chyba przyjazny NPC. Wygląda jak <laughs> święty Mikołaj. No dobra. To jest jakiś skin na święta? Kamień Kowalski. Kowalski to mi się kojarzy, jakby on się nazywał Kamień, a nazwisko miał Kowalski. Już lepiej jakby Kowalski Kamień nazwali. No dobra. Informacja o kale. Ej, to kosztuje 300. Przecież to można równie dobrze wyfarmić z tych mobków. Jakichś tam randomowych. Ja to kupuję. Może da się to jakoś zdobyć, ale mi się wydaje, że to jest dobra rekomendacja, żeby to kupić. Bo już od razu będę mógł crafting robić, jak znajdę coś. Czy ja będę mógł tu wrócić do niego. On jest podróżny z nazwy, czy on naprawdę stąd zniknie, że podróżuje? No właśnie, sprint jest przecież w tej grze. On zużywa mi ten zielony pasek. Ten zielony pasek to jeszcze nigdy go nie użyłem. To jest pewnie dla wojownika do jakichś ataków specjalnych. Co jest? <laughs> Skrytobójca. A to nie jest ten Labrador? To jest Labrador! Nie, to nie Labrador, to bulldog francuski przecież. Jak zrobić licznik wyjebek? Bo da się na szybko w OBS-ie zrobić licznik wyjebek? Bo ja już ze 3 mam. Czy 4, nie wiem. Ja nie widziałem go. Powinienem ciągle Q klikać w tej grze. Dobrze, rozwaliliśmy. Ej, jak ja szybko atak speedem mogę bić.
Dobra, ja go nie widziałem, bo to nie był ten przede mną, tylko ten z boku był. <laughs> To jest mocny content. No bo wcześniej wyskoczył z boku, że to jest ten sam. <laughs> Myślałem, że to jest ten sam. A wiecie, jaki jest problem? Że ja już chciałem dodżować, ale ja zapominam, że z shiftem się dodżuje, a nie, że dwa razy klikam. Patrzcie, idę tu. O! No i Ej, ale mi się wydaje, że ta gra jest trochę zaprojektowana, żeby się gracz wkurwiał. Co wy o tym myślicie? Tak szczerze, no nie wiem, dali moba tutaj. Jak ja wychodzę z pierwszej lokacji, patrzę przed siebie, a tam jest chłop na koniu, który mnie one-shotuje. To jest pierwszy punkt, jaki widzę. Boss pierwszy, który daje ci grać i one-shotuje. No może to dlatego, że gram magiem i jestem na hita cały czas. No może dlatego też, nie? Może bym był na 2-3 hity, jakbym grał wojownikiem jakimś na start. Dobra, uwaga! No teraz będę skakał, przechodząc przez... No, 2, 2. Aha, nie dolatuję. To strzeliłem. Zamknięte jakimś mechanizmem. Okej, okej. A to mogę kliknąć? Ta gra jest jakoś taka, że ona dziwnie łączy multiplayer z single player, że ja nagle mogę zagrać w swoją grę i zaprosić kolegę, tak? A czy ja mogę zlevel upować jakoś postać? Chwila. W ognisku pewnie się level upuje też. Znaczy w ognisku, łasce. W większości gier to są ogniska, nie? Te takie punkty, gdzie się... W Wiedźminie były ogniska. To wygląda, jakby tu zaraz jakieś kolce miało być albo coś tu wyskoczyć. Swoją drogą... O! Okej. Czyli muszę przeczekać to, tak? To jest pułapka po prostu. Aha. Jeszcze zaskoczył. To będzie naprawdę męczące, żeby nacisnąć w trakcie walki strzałkę do dołu, żeby uleczyć się nie manę, a HP. Przecież to brzmi jak katorga, czy nie? Może wezmę w ogóle... O, może mieczem tego zrobię, bo tu jest... Nie ma otwartej przestrzeni. No, zeskakuj. Gdzie jest? Gdzie jest nagle ten mały? Gdzie on jest? Nie ma go. O co chodzi w ogóle? <laughs> Że nie sprintuję, dlatego to nie działa. O, dwustrzałowiec, dwustrzałowiec. Ale to znaczy, że ten, który się spalił tam wcześniej, co zniknął, też się zrespił. Miecz. O, tu czekasz. Tu czeka. Ale tak szczerze, ja przed czymś takim bym sobie zapisał grę, a nie mogę zapisać gry w tej grze. Teraz tu. No, dostałem, ale to nieważne akurat.
Sprint, sprint. Nie działa, też nie działa, też nie działa. Muszę, wiecie co zrobić? Zdodżować na końcu. Tak mi się wydaje, że muszę zdodżować na końcu. W ogóle zauważyłem, że w momencie, w którym ja je biję pierwszy, to są na dwa hity, a jak je biję, jak one mnie zaatakują, są na trzy hity. Czy to wynika z mechaniki, że potwór, który mnie nie widzi, dostaje więcej damage'a? To wynika z tej mechaniki, co na początku gry została jakby przedstawiona mi? Wydaje mi się, że tak. To jest bardzo dziwny pomysł, że rolowanie nie jest pod dwa razy ten sam przycisk, że pod WASD. To jest dla mnie dziwaczny pomysł. Dobra, czekajcie. O, o! Widzicie to? Deep learning, deep learning został zastosowany. Aż se monsterka wypiję. Bo ta postać chodzi gorzej niż w Gothicu, tak kwadratowo pod skosem i... Dobra, ja w ogóle mogę tu stanąć, nie? Tu, bliżej będę tego... Maksymalizacja value pathingu, że będę bliżej tego miejsca, do którego zmierzam. No nie udało się, ale przeszedłem. To ja powiem chyba... Czekajcie, ja powiem tak. Coś shift... Ale jak ja... Nie no, jak ja sprintuję shiftem, mam puścić shift i... Da się szybko zrobić, zobaczę na otwartej przestrzeni. Ale nie podoba mi się to, że ta gra cię wraca do jakby konkretnego punktu, że nie mogę sobie zapisać tej gry po prostu. Nie podoba mi się to, bo to znaczy, że trzeba powtarzać tę samą sekwencję milion razy, co jest męczące po prostu. To wygląda jak miejsce, gdzie one tu będą po boku, co? Nie po boku. Zabił mnie. Nie no, jak ta gra mnie wyśle na początek tych lochów, żebym znowu dodżował te... Jak to się nazywa? Te ognie, to przecież to jest męczarnia granie w tę grę. Nie ma opcji, ja nie wiem, jak ja mam nagle w trakcie walki sięgnąć do strzałek na klawiaturze, jak ja trzymam na WASD. Zmiana przedmiotu. To będę klikał często, co nie? Żeby zmienić flaszkę z many na hapeki. Dam to pod dwójkę. Zmiana czaru inkantacji. Jedynka. No i teraz można grać! Teraz bez tego, bez śmierci. Tylko się jeszcze do tego muszę przyzwyczaić. Nie, teraz można klikać tak. I patrzcie, czekajcie, wypróbuję sobie na sucho. Biegnę. No i jakby postać mi skoczyła do przodu, nie w bok. Da? Tak jakbym musiał puścić i drugi raz. Nie no, mi się wydaje, że będzie delay między tym. Przez to, że to jest ten sam klawisz. Bo ja chcę pobiec i w pewnym momencie przeturlać się tak insta w bok. A teraz w ogóle nie turla. Tak, żeby ten ogień zdodżować. Nie no, jak wciskam cały czas sprint, to muszę go na chwilę puścić. Myślę, że to jest ciężkie do zrobienia, ale dobra. Próbujemy. Tutaj to w ogóle dałem radę manualnie. Może tu też w drugą stronę mogę manualnie.
Tylko za późno zacząłem. Jest tam! <laughs> Wiedziałem, że będzie za ścianką. Już ta gra mnie uczy, jak te moby się zachowują. Samo za ścianką, próbują się wtopić w otoczenie. Naraz możesz wezwać tylko jeden rodzaj duchów. Nie możesz wzywać duchów w trybie wieloosobowym. Okej, nie? Czy ja się zabiję tu? Nie chcę przez to ognie już iść. Nie zabiję się, co? Nie zabiję się. O, ja chyba nawet musiałem tu iść. Znaczy musiałem, no. Ja nic nie muszę, nie? Ale mam tu dźwignię do podniesienia. Ej, mi się wydaje, że to tak już było w samouczku. To wygląda jak boss. Chwila przed tragedią? Ale to jest jakiś ciężki boss, mam rozumieć? A czy jak ja go teraz nie zrobię, to ja mogę go jakoś zaznaczyć, że potem wrócę do niego? Umieścić znacznik na przykład i napisać coś na tym znaczniku. A dobra, na razie ja go zrobię. Przede wszystkim to ja go w ogóle zrobię. Ja w ogóle jestem w miejscu jakby na mój level, nie? Kotek! Dlaczego nie trafiam? Ale on w slow motion się porusza, ten koteł. Co to kurwa jest? To wygląda, jakby on zbugowany. Ja chyba muszę tę flaszkę po jednym hicie, co? Manę mogę pod limit, ale zrobić. Ja chcę tak płynnie zrobić, że... No jak to się nazywa? Że odwracam się, rzucam i... Na wejściu masę damage'a dostanie. O co chodzi? Czemu? A, muszę cały czas Q wyłączać, żeby go normalnie bić. Muszę Q wyłączać, ten tryb autocelowania jakby. Teraz włączyć go na chwilę. Oj, oj, oj. Zmień na butelkę. Butelka mnie spowalnia. Ten pasek many mi wystarczy już, żeby go zabić.
O kurwa, co jest? Nacisnąłem tyle razy shifta, że mi się coś włączyło w Windowsie. Ha! Chyba trzeba wyłączyć z Windowsa ustawienia shiftowe. Ja przecież skaczę shiftem. Klasyk? No w sumie jak grasz w takie gry, ja muszę to wyłączyć Windowsowo. Teraz, żeby nie zgridować. O, właśnie. Kurwo! Nie, no przecież już blisko było z tym kotem. Ale też, dobra, szczerze? To jest gra dla dzieci, naprawdę. Wy mi piszecie chwila przed tragedią, a przecież to jest takie, takie proste to jest przecież. Ja tylko flaszkę źle kliknąłem w złym momencie. No nie wiem, to jest gra dla dzieci. To Gothic jest, to jest taki gorszy Gothic. Bo ja spamowałem shift i cały czas mi się włączało coś. Windowsowe. Wyłączyłem to już. Sikać mi się powoli chce. Teraz będę niecierpliwy, bo chcę szybko pokonać go i pójść sikać. Aha. Wydaje mi się, że lepiej go dodżować biegnąc niż turlając się. Lepiej na niego patrzeć, żeby nic robił. On cały czas to samo robi, to nie ma znaczenia. On robi cały czas to samo dokładnie. On skacze tak. To on ma jeden atak. To jest najprostszy boss w grze ogólnie. Na wejściu przyjmuje dużo damage'a. Aha, teraz coś nowego robi. Przecież on dostaje masę damage'a robiąc coś takiego. Oj, zjebałem, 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 zjebałem. Zamień na flaszkę. Mogę go raz hitnąć. Cały czas muszę pamiętać, spierdalam moment, kiedy używam flaszki. No, z trzy hitki wrzucę. I dodżyk. Teraz jest dobry moment. Jeden hit za dużo. Nie, dobra, dałem radę.
Prochy szlacheckiego czarodzieja. Okej. Tu leży moja łaska? No i dobra. Ktoś mnie straszył. Słuchajcie, ja już wam powiem, jak grać w tę grę. Wytłumaczę. Cierpliwie wytłumaczę dla tych, co nie zrozumieli. Używanie flaszki spowalnia cię. Używanie tego przewrotu jest wolniejsze niż sprint, jeżeli chodzi o skracanie dystansu. Jak chcę zwiększyć dystans, to sprint robi lepiej niż te przeskoki, bo one jakieś takie wolne są i mało skaczą. Trzeba uważać na lokowanie w animacji flaszki. Bo to jest tyle, tak, że boss jest końcem dungeona? Ja rozkminiłem tę grę. Nie no, tak szczerze, wydaje mi się, że ten boss był bardzo, bardzo łatwy. Dlaczego? Bo on cały czas robił to samo. Był bardzo wolny. Był bardzo wolny i wystarczyło odbiegać, rzucać spele, odbiegać i lokował się w animacji na milion godzin. Milion godzin lokowania w animacji miał jakiegoś. Ale szczerze, czy ja poszedłem do najprostszego bossa w grze na samym początku gry? Czy ja poszedłem do najprostszego bossa w grze tutaj? Pewnie, jeżeli gra jest dobrze zbalansowana, to jest tak, że niektóre bossy są cięższe melee, niektóre ręcz. Ten był raczej dla ręcz łatwy, bo można było łatwo skajtować.